W takich miejskich warunkach hybrydy potrafią nawet siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent czasu jeździć wyłącznie na silniku elektrycznym. Nie będziemy musieli go ładować, kiedy pojedziemy na przykład w dłuższą trasę. Wtedy wystarczy go tankować. Komfort jazdy, brak zmiany biegów jakiejkolwiek, bo nie ma skrzyni biegów tutaj i to. Czyli maksymalne osiągi dosłownie pół sekundy po położeniu nogi na pedale gazu. Elektryczny samochód z ogniwem paliwowym to jeszcze inne rozwiązanie. Nie ma tutaj dużego akumulatora i nie trzeba go ładować. To jest klasyczna hybryda, czyli taka, której nie ładuje się z gniazdka, ona cały czas jedzie na napędzie mieszanym spalinowo-elektrycznym. To jest hybryda typu plug-in, czyli taka, którą można, nawet powinno się ładować po to, żebyśmy mogli kilkadziesiąt kilometrów przejechać wyłącznie na prądzie. To jest samochód elektryczny, który tutaj ma bardzo duży akumulator pozwalający mu przejechać tylko na prądzie kilkaset kilometrów. A tutaj jest samochód elektryczny, który pod maską ma małą elektrownię, a nie ma dużego akumulatora. Tankujemy wodór, on miesza się z tlenem i tak powstaje prąd. I teraz pytanie. Jakie są rzeczywiste różnice pomiędzy tymi samochodami w codziennym użytkowaniu i który z nich lepiej spełni Wasze potrzeby? Klasyczna hybryda ma napęd mieszany. Może jechać tylko na silniku elektrycznym, ale może też jechać na mocy połączonych silników elektrycznego i spalinowego. Wszystko zależy od tego, jak głęboko wciśniecie pedał gazu. Kiedy ruszacie, przewagę ma silnik elektryczny, ale zaczynacie jechać szybciej i włącza się silnik spalinowy. Odzyskuje energię ten samochód w momencie, kiedy zaczynacie hamować. Wówczas rekuperuje, wytwarza energię, którą doładowywany jest akumulator. Nie trzeba i nie można w ogóle ładować go z tradycyjnego gniazdka. Najwięcej zalet takie rozwiązanie ma w mieście, gdzie często hamujemy, w związku z czym mamy możliwość często podładowywać ten akumulator i potem wykorzystywać tę energię na przykład do ruszenia. I w takich miejskich warunkach hybrydy potrafią nawet siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent czasu jeździć wyłącznie na silniku elektrycznym. Hybryda typu plug-in ma znacznie większy akumulator niż klasyczna i mocniejszy silnik elektryczny. Co to oznacza? To oznacza przede wszystkim, że ten akumulator możemy ładować sobie z gniazdka z prądem. Nawet w domu ze zwykłego dwieście trzydzieści woltów. Potrwa to około siedmiu do ośmiu godzin, ale będziemy mieli energię na przejechanie kilkudziesięciu kilometrów wyłącznie w trybie elektrycznym. Co będzie, gdy skończy nam się energia w akumulatorze? Samochód automatycznie przejdzie w tryb jazdy hybrydowej. Nie będziemy musieli go ładować, kiedy pojedziemy na przykład w dłuższą trasę. Wtedy wystarczy go tankować.
Samochód elektryczny z dużym akumulatorem to przede wszystkim cisza, komfort jazdy, brak zmiany biegów jakiejkolwiek, bo nie ma skrzyni biegów tutaj i to. Czyli maksymalne osiągi dosłownie pół sekundy po położeniu nogi na pedale gazu. Ale coś jeszcze. Możliwość jazdy bus pasami całkowicie legalnie i darmowego parkowania w centrach miast. Oczywiście wszystko to wiąże się z koniecznością ładowania tego akumulatora. Najlepiej robić to w warunkach domowych, kiedy mamy gniazdo tak zwanej siły, czyli trójfazowe. Wówczas w przypadku tego auta potrwa to siedem godzin i przejedziemy na tym po mieście około czterystu kilometrów. Czyli jeżeli jeździmy dziennie czterdzieści kilometrów, to będziemy musieli ładować się dosłownie raz na dziesięć dni. Z tego względu jest to właśnie najlepsze rozwiązanie do miasta i nawet jeżeli nie macie własnej ładowarki, to raz na te dziesięć dni możecie naładować się na takiej publicznej. Elektryczny samochód z ogniwem paliwowym to jeszcze inne rozwiązanie. Nie ma tutaj dużego akumulatora, nie trzeba go ładować, natomiast mamy tutaj gniazdo do tankowania wodoru. W Polsce jest już siedem stacji wodorowych, między innymi w Warszawie, w Poznaniu, w Gdańsku czy w Rybniku na Śląsku. pięć minut tankowania wodoru wystarczy, żebyśmy przejechali nim sześćset kilometrów. Jak to wszystko działa? Mamy tutaj pod maską ogniwo paliwowe, w którym łączy się wodór z tlenem i w ten sposób powstaje energia elektryczna. Jest ona na chwilę magazynowana w niewielkim akumulatorze, z którego pobiera sobie prąd silnik elektryczny. Jazda takim samochodem jest jeden do jeden taka jak w elektrycznym samochodzie bateryjnym. Jedyna różnica to właśnie jest taka, że tam ładujemy baterię, a tutaj tankujemy wodór. Elektryczny samochód z ogniwem paliwowym będzie najlepszy dla tych, którzy uwielbiają nowinki technologiczne, no i jednocześnie mają blisko na najbliższą stację wodorową. Samochód elektryczny z dużym akumulatorem świetnie sprawdzi się w rękach tych, którzy albo mają gdzie ładować takie auto, albo nie mają i pojadą raz na jakiś czas na publiczną stację ładowania. Jeżeli przejeżdżają dziennie nawet czterdzieści kilometrów po mieście, to takie auto będą mogli ładować sobie raptem raz na dziesięć dni. No i komfort jazdy, a poza tym możliwość omijania korków buspasami. Hybryda typu plug-in. Doskonałe rozwiązanie dla tych, którzy jeżdżą głównie po mieście i mają tam możliwość korzystać tylko z napędu elektrycznego, ale też dosyć często wyjeżdżają poza miasto w dłuższą trasę, gdzie nie muszą się ładować, tylko korzystają z zalet napędu hybrydowego. No i ostatnie auto, czyli klasyczna hybryda. Dla kogo? Dla tych, którzy przede wszystkim nie mają gdzie się ładować, a chcą ekonomicznie jeździć po mieście. Albo dla tych, którzy przede wszystkim hybrydą chcą robić długie trasy. Dla każdego coś elektrycznego.
Odwiedź salony Grupy Cygan i przekonaj się, który napęd pasuje właśnie do Ciebie. Umów się na jazdę testową już dziś.